Siema, z tej strony Retur, a dzisiaj znowu gramy w Minecrafta. W poprzednim odcinku zdobyliśmy żelazne rzeczy, skina nadal nie mam, plecak kałamarnicowy, czyli wchodzimy do wody i dostajemy efekty lepszego widzenia w ciemności i oddychania pod wodą. Co na przykład się przydaje, jak są cave'y podwodne. To jest naprawdę bardzo przydatne, bo wtedy po prostu mogę sobie je zwiedzać i w nich kopać. Czy mogę tu wejść? Dobra. Mam jeszcze jeden plecak, gdzie równie dobrze moglibyśmy go trzymać, bo to zawsze jeszcze coś. Na przykład ja w tej chwili otworzyłem ten plecak, ten, który mam w rękach, a pod B mam ten drugi. Dzisiaj tak właściwie też nie miałem dokładnie pomysłu na to, co zrobić, ale patrząc na to, że mamy żelazo i to wszystko, ja bym może spróbował w końcu zmienić coś zamiast tej lepianki. Czyli po pierwsze to drewno. No to weźmiemy sobie z kamienną siekierą. Chociaż jeszcze jedno zanim. To sprawdzimy sobie jedną rzecz. Tylko teraz gdzie to było? Ustawienia, muzyka i dźwięk. Czy coś tu jest nie tak? Czy ten dźwięk się już naprawił? Nie. Nie mam pojęcia, po tym odcinku spróbuję naprawić ten dźwięk. Ale jest to dosyć dziwne. Bo ja jak normalnie korzystam z Minecrafta, no to nie ma takiego problemu, a teraz nagle się stwarza problem, że dźwięk jest jakiś dziwny.
Dobrze, wydaje się, że tam jest śnieg. Tam jest wioska! Uuu, to mamy już punkt podróży. No to drzewko sobie pojedyncze chyba zostawimy. Tak nie widzę, żeby był sens. Chciałem powiedzieć, że nie widzę, żeby był sens ścinać takie pojedyncze drzewko. I to jeszcze jest to wielkie, to jeszcze by zostały po nim ślady. Więc jak na razie sobie wrócimy i sobie przeklikamy do nocy. A właśnie, jeszcze przepal mi miedź. Mieć albo nie mieć. Oto jest pytanie. Nie będzie można się położyć spać. Jeśli mamy miedź i to możemy sobie zrobić lunetę. Chociaż nie wiem, czy jest potrzebna. Mamy jakby tego zooma. No dajcie mi spać. To chyba się robiło tak? O. No jednak coś kojarzę z receptur. I idziemy spać. Teraz tak porównajmy tym a zoomem. Okej, to zoom. No to poczekajcie, gdzie jest ta ryba? To jest normalnie, to jest zoom. A teraz to z zoomem pozwala na naprawdę przyjrzenie się czemuś. I to jednak ma jakiś sens. Gdzie jest to się wszystko już przepaliło? Odłóż mi to. Zrobimy sobie jeszcze ze dwie siekiery, powiedzmy. Wiem, mógłbym już żelazne, ale po co? <laughs> Żelazo sobie schowajmy. Te pochodnie musimy sobie złączyć. Bo też wypadałoby zacząć jaką farmę. Jest torbiel. Okej. Idziemy do lasu po drewno. Okej, tam też jest śnieg.
Nie, naprawdę będzie trzeba naprawić ten dźwięk, bo to... Gra wygląda ładnie, mamy shadery, ale ten dźwięk to wszystko psuje. By się chciało, żeby też to ładnie brzmiało, a nie tak... Trochę jakby się to przepuściło przez jakiejś niskiej jakości. Niskiej jakości. Jakby na przykład ktoś miał niskiej jakości słuchawki, ja mam słuchawki bardzo dobrej jakości. Jak ktoś się nawet przyjrzał, to w ustawieniach było widać. GX Trust. Nie pamiętam jaki model. W ustawieniach tam było widać. Dlaczego ja słyszę zombiaka? Ja nie chcę. Ja go kompletnie nie widzę, ale to brzmi, jakby zaraz miał mnie uderzyć. Może akurat tu pode mną jest jakaś jaskinia. Mam 43. No to jest aż przesadnie głośno. Okej, no te siekiery nie psują się aż tak szybko, jak myślałem. Nie było tyle tych siekier potrzebne. No na później.
Stak 1. Sądzę, że na początek starczy. W ogóle jaki format odcinków byście tak najbardziej lubili? Takie bardziej 10-minutowe, może nawet 5, jakby się postarał, ale 5 to właściwie nic nie zdąży się zrobić. Już jest chyba z 8 albo 9, może nawet minut. Czy takie półgodzinne, może nawet 40-minutowe. Okay. Tak. Ile tyle jak na razie sądzę starczy. Tak, nie, nie. Tu będą deski. Okej. Oczywiście, że się musiała źle postawić. Słońce jakoś dziwnie chodzi. Nie mogę ogarnąć, w którą stronę teraz pójdzie.
Okej, to będzie miejsce na drzwi. No, na razie to tak będzie trochę brzydko wyglądać. Jeszcze tak. Słońce jakoś dziwnie idzie. Najpierw było tam, teraz jest tu. Trochę jakby szło taką linią. Dobra. Skoro mamy to... Zrobię coś, ale taką obramówkę z kobla. Okej, to my się już położymy spać.
Takie coś, zrobię teraz daszek z kobla. Ale to będzie tylko daszek od wewnątrz. No to zrobimy tak. I tu zostawimy dziurę i będzie wejście na taki stryszek. Nieźle, tylko spaść. Nie, to będziemy musieli w innym miejscu zrobić to wejście.
Nie, te bloki tu nieładnie wyglądają. Takie deski? O. Coś takiego. Zobaczymy, mam nadzieję, że starczy. W tej chwili będziemy musieli się posłużyć czymś takim. Nie jest to ładne, ale to jest jedyne, co w tym przypadku będzie jakby wygodne do korzystania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa razy, tak. Okej, i to powinno być wystarczająco. Tylko weź to jeszcze połóż dobrze. Okej, dach jest. Teraz z ilu patyków się robiło? Chyba z 7. 3 drabinki. Czy 3 to wystarczająco? Tak. Mamy taki stryszek.
Okej, teraz jeszcze jedna kwestia. Gdzie jest piasek, żeby był na szyby? Aha, okej, piasku nie ma. Okej, dopóki nie będzie piasku, to będę mógł tu strzelać, więc jak na razie tak się domek prezentuje. Sądzę, że nie jest źle. Może tak powiem, nie jest źle. Mamy dwa pięterka, mamy parter i stryszek. A po szkło się przejdziemy najwyżej w kolejnym odcinku. Zrobimy odcinek pod tytułem Wyprawa po szkło. O, po piasek. Nie, wyprawa po piasek będzie bardziej adekwatna. Chyba że gdzieś tu będzie w wodzie. Chyba że. Dobra, ale jak na razie na tym zakończymy sobie ten odcinek. Zbudowaliśmy domek. Już nie będzie taka kamienna lepianka. Jak to mówię? A, platforma. Kamienna platforma. Jak na razie mamy już wystarczająco odcinka, bo nie chcę też za długiego robić. Na tym sobie zakończymy. Cały odcinek poświęciliśmy budowaniu. A jak na razie to do zobaczenia. Siema.